Tę, którą przedstawiłem, można przetestować teraz witaminę C. Witamina C to nie jest biokompleks, to jest jeden związek chemiczny, kwas askorbowy. Przebadano kwas askorbowy, co się okazało? Proszę spojrzeć, to jest cały jego obszar działania, bardzo ważny, bez którego nasze funkcjonowanie jest, że tak powiem, zagrożone. Przebadano witaminę C, okazało się, że wykazano istotne zmniejszenie częstości poważnych incydentów sercowych w badaniu na 293 172 osoby. Nie ma problemu całość i część, nie ma problemu zdrowotnego. Witaminę C możemy łykać, tylko należy uważać. Na poprzednim slajdzie była informacja, że zbyt duże dawki, a znam ludzi, którzy stosują makrodawki, nawet do 1 grama dziennie witaminy C, wtedy mogą się pojawić z nerkami problemy, kamica nerkowa. Dlatego z tym też należy uważać, żeby nie przesadzać. Proszę Państwa, jakie można wyciągnąć ogólne wnioski z tych badań? Że naturalne składniki suplementów zawierające holistyczne biokompleksy są nieszkodliwe i skuteczne, w przeciwieństwie do ich syntetycznych odpowiedników. A jak się postępuje? Wyodrębnia się jeden składnik, dokonuje syntezy, pakuje go w suplement. Dlaczego? Bo to jest tanie. Pozyskiwanie takiego naturalnego biokompleksu jest zdecydowanie droższe i w konsekwencji produkcja suplementu jest droższa niż tego, który bazuje na syntetycznych substytutach. No ale takie suplementy nie tylko nic nie dają, ale jeszcze trują. Dlatego zastąpienie biokompleksu syntetycznym odpowiednikiem substancji dominującej może mieć poważne konsekwencje zdrowotne. Jak spojrzycie Państwo na opakowanie suplementu i z tyłu będzie napis, że zawiera alfa-tokoferol, beta-karoten, coś w tym stylu, jak najdalej od tego typu suplementów, od tego typu składników. I również jeśli chodzi o jakieś inne produkty, które te komponenty zawierają. Proszę Państwa, jak na tle tej charakterystyki nowoczesności ma się My Beanty System Medical Line? Po pierwsze, nie zawiera substancji toksycznych, szkodliwych, nawet kontrowersyjnych, typu GMO. Ja co prawda do GMO nic nie mam, no ale wiem, że istnieje fobia społeczna i stąd zwracają ludzie uwagę, czy takie komponenty się znajdują. Dla mnie to jest kompletny absurd, no bo zmiana genetyczna to jest zmiana informacji, a informacja jak się zje, no to <laughs> może się rozpaść albo no coś innego się z nią stać, ale nie zadziałać w sensie chemicznym. Ale firma pod tym względem się spisała dobrze i nie uwzględnia składników GMO. Co jest dla mnie najważniejsze? Zawiera holistyczne biokompleksy substancji aktywnych. Jest witamina E? Jest, ale naturalna. Jest witamina? Jest, ale w formie kompleksu karotenoidów. Są również inne składniki aktywne w formie granatowca, olejka z wiesiołka, herbaty zielonej i innych składników, których tutaj nie wymieniłem. To są wszystko biokompleksy, które działają, nie wykazują tego efektu wyciągnięcia jednego składnika.
Dodatkowo zawiera My Beanty System substancje o działaniu synergistycznym, szczególnie tutaj bardzo wysoko cenię złożenie witaminy E i C, za chwileczkę wyjaśnię w szczegółach, o co chodzi, i substancje aktywne osadzone są na efektywnym nośniku Licaps. Z tego względu, no, muszę powiedzieć, że ten My Beanty System spełnia te kryteria, które na początku podałem, przyzwoitego suplementu. Teraz chciałbym szczegółowo omówić te punkty. Witamina E i C, działalność synergistyczna, a występują te dwie witaminy razem w suplemencie. Proszę Państwa, każda z tych witamin zmiata wolne rodniki, każda, ale kiepsko. Wystarczy wymieszać te dwie substancje i dzieje się cud. Proszę zobaczyć, co się dzieje, kiedy do witaminy E, to jest u góry, o, to jest witamina E, dotrze rodnik. To jest bardzo niebezpieczny rodnik hydroksylowy. Rodnik zaznaczony jest tą kropką u góry. Rodnik przenosi się, w cudzysłowie, no, na witaminę E, ona występuje w formie rodnikowej, wydziela się woda. To jeszcze nie jest zmiatanie wolnego rodnika. Ale następnie do akcji wkracza witamina C. To jest witamina C. Reaguje z tymi dwoma cząsteczkami wolnych rodników, przechodzi do formy nierodnikowej, oczyszczając z formy rodnikowej witaminę E, która znowu wchodzi w reakcję zmiatania wolnego rodnika. Mamy zatem zmiatanie, oczyszczanie, zmiatanie, oczyszczanie i tak dalej. Wystarczy łyknąć jedną dawkę witaminy E i odpowiednio zwiększać dawkę witaminy C, żeby ta reakcja zachodziła w sposób permanentny, niemalże cykliczny. Jeżeli rozdzielimy te dwie witaminy, ta reakcja się w pewnym momencie urywa, jak brakuje witamin. Stąd spożywanie jednoczesne witaminy E i C daje znacznie zintensyfikowany efekt zmiatania wolnych rodników. Jest to szczególnie istotne w przypadku osób palących, które powinny zwrócić szczególną uwagę na suplementację witaminy C. Dlaczego? Bo w wyniku tej poprzedniej reakcji stężenie witaminy C w osoczu w porównaniu do stężenia z osobami niepalącymi zmniejsza się o 25%. Dlatego ja zawsze moim studentom mówię, że jak już palą papierosy, to po każdym papierosie jedno kiwi. I to już mówiłem z 10 lat temu, wiedząc o tym, że kiwi zawiera dużo witaminy C. A teraz w kiwi odkryto jeszcze tę nową formę witaminy E. Czyli spożywanie kiwi automatycznie uaktywnia tę reakcję synergistyczną zmiatania wolnych rodników. Ktoś, kto pali i będzie zażywał suplementy zawierające witaminę C i E, a jak nie ma tych suplementów, będzie łykał kiwi, to ktoś z moich studentów zauważył, no dobrze, ale ja nie jestem w stanie wiadra kiwi zjeść. No dlatego wtedy pozostaje tylko spożywanie suplementu w formie pigułek. Zresztą to jest stary problem. No, resweratrol występujący w winie wykazuje aktywność suplementacyjną w dawce 500 mg, a w winie jest go 50 mg. No to łatwo obliczyć, że potrzeba wypić wiadro wina czerwonego, żeby dostarczyć dawkę suplementacyjną resweratrolu. Stąd pewne substancje bardzo cenne.